Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
W 2023 roku w wyborach do Sejmu i Senatu uzyskał pan mandat senatora. Przypomnę, że ważność tamtych wyborów stwierdzała nasza Izba. W związku z tym mam do pana pytanie, czy czuje się pan wadliwie wybranym senatorem, tak zwanym neosenatorem? Wówczas pan nie protestował, jakoś nie przypominam sobie, żeby pan protestował wówczas.
Proszę Państwa, bardzo proszę o zachowanie powagi.
Pani sędzio, jestem tutaj w roli osoby, która występuje w obronie protestów wyborczych przedstawionych przez obywateli i ostatnią rzeczą, jaką zrobię, to będzie posługiwanie się tego typu słowami, jakie pani sędzia użyła. I uważam, że tego typu słowa publicystyczne nie powinny padać w tej uświetnionej sali Sądu Najwyższego.
Ale udzieli mi pan odpowiedzi na pytanie moje? Tak czy nie?
Uważam, że znaczenie rozstrzygnięcia Sądu Najwyższego w kontekście wyborów parlamentarnych ma znaczenie czysto deklaratoryjne w odróżnieniu od tych wyborów, od których jest uzależnione przeprowadzenie dalszych czynności, a mianowicie zaprzysiężenie prezydenta Rzeczypospolitej.
Dobrze, dziękuję. Myślę, że możemy mieć...
Proszę sądu, uprzejmie proszę o możliwość wypowiedzi.
Przepraszam, i przed chwilą pan prokurator generalny odczytał, kto uczestniczy w tym postępowaniu.
Proszę sądu.
Pan nie jest uczestnikiem tego postępowania, ani nie przysługuje panu...
Dziś o godzinie Łukasz Kurowski, dziś o godzinie 11:30 do Sądu Najwyższego na Izbę do skruchę podawczą złożyłem wniosek. Chciałem tylko zapytać, proszę sądu, czy sąd otrzymał z biura podawczego mój wniosek o...
Proszę pana, jeszcze raz pana proszę, aby pan zajął miejsce, jeśli chce pan uczestniczyć w postępowaniu. Dzisiaj rozpoznajemy nie protesty wyborcze. Tą informację uzyska pan z Sądu Najwyższego.
Czy sąd otrzymał pismo?
Bardzo, bardzo proszę.
Otrzymał pismo, tylko to chcę zapytać.
Dzisiaj rozpoznajemy inne postępowanie.
Nie będę zapytać.
Bardzo proszę usiąść.
Tylko chciałem dowiedzieć się, czy pismo otrzymał sąd.
Jeszcze raz podkreślam, uzyska pan taką informację.
Przepraszam?
Po raz trzeci mówię, uzyska pan taką informację w stosownym trybie. Proszę Państwa, jeszcze jedna kwestia formalna. Również dzisiaj wpłynęło pismo z Państwowej Komisji Wyborczej, które zawiera wniosek o wyłączenie sędziów orzekających w niniejszej sprawie, również wszystkich sędziów, którzy stanowią skład pełnej Izby.
Jak również wniosek o przekazanie analogiczny, o którym przed chwilą mówiliśmy, do Izby Pracy i Ubezpieczeń Społecznych. Natomiast jest to wniosek podpisany przez pana Konrada Składowskiego, zastępcę przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej. Jedyną osobą uprawnioną do reprezentowania Państwowej Komisji Wyborczej jest pan przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej. Zatem ten wniosek zostaje pozostawiony ad acta jako skierowany od osoby nieuprawnionej. Tyle na temat wniosków formalnych. Czy możemy przystąpić do zaprezentowania przebiegu dotychczasowego postępowania przez sędzię sprawozdawcę? Dziękuję.
To znaczy, panie przewodniczący, ja jednak cały czas postuluję, aby rozpatrzyć formalnie punkt trzeci tego wniosku, który złożyłem dzisiaj o godzinie 11:50, czyli przekazać sprawę do rozpoznania równorzędnemu składowi Sądu Najwyższemu.
Przepraszam.
Uważam, że to jest wniosek, który został złożony formalnie. Wcześniejsze wnioski tej treści nie zostały rozpoznane i cały czas się trzymam stanowiska, że jestem uczestnikiem tego postępowania. To znaczy ja nie rozumiem do końca, jak można uznawać, że na etapie protestów prokurator generalny jest uczestnikiem postępowania, a jak dochodzi do rozprawy, czyli tego najważniejszego aktu, kiedy prokurator generalny stoi na straży praw obywatelskich, artykuł 129 ustęp 2 Konstytucji, Sąd Najwyższy mówi, że tutaj już w tym przypadku to nie jest uczestnikiem. To kim w takim razie prokurator generalny jest w tym postępowaniu w świetle zasad procedury cywilnej oraz postępowania nieprocesowego? Także proszę, jeszcze raz powtarzam, ponawiam ten wniosek.
Dziękuję. Panie prokuratorze, więc może jeszcze jedną kwestię podkreślę, bo ona cały czas padała. Pan prokurator generalny cały czas nawiązuje do kodeksu postępowania cywilnego, który tutaj nie znajduje zastosowania. Znaczy przepisy, które regulują przebieg niniejszego postępowania, to jest kodeks wyborczy z zastosowaniem ustawy o Sądzie Najwyższym. I teraz ustosunkowując się do tego trzeciego punktu, jeszcze raz powiem, te wnioski wszystkie pana prokuratora zostały pozostawione ad acta ze względu na to, że jest to wniosek, który nie znajduje podstaw w obowiązującym prawie. Znaczy ja już wydaje mi się, że udzielając informacji na temat tego pierwszego sformułowanego wniosku przez pana prokuratora, wyraźnie odwołałem się do artykułu 25 i 26 ustawy o Sądzie Najwyższym. Te dwa przepisy regulują zakres właściwości Izby Kontroli Nadzwyczajnej i tu są sprawy wyborcze, między innymi stwierdzanie ważności wyborów, natomiast artykuł 25 reguluje zakres właściwości Izby Pracy i Ubezpieczeń Społecznych. Tam nie ma takiej właściwości. Zatem jest to wniosek, który nie ma absolutnie żadnych podstaw prawnych. Natomiast jeszcze raz wracając do tego, co tutaj jest, pewnie zostanie między nami kwestią sporną i można to analizować na zasadzie ratio legis, racjonalności ustawodawcy, ale tak jest. Ustawodawca wprowadził w ramach rozpoznawania protestów wyborczych możliwość, znaczy uznał prokuratora generalnego za uczestnika postępowania, natomiast nie uznał za uczestnika postępowania, ale za osobę biorącą udział w tym postępowaniu, która ma swoje prawa, między innymi zabieranie głosu, między innymi przedstawienie sprawozdania. Ale to są przepisy szczególne mówiące o tym, kto jest uczestnikiem postępowania w sprawach z protestów wyborczych i one nie mogą być rozciągane, niezależnie od tego, czy one być może mogą być uznawane, to jest dyskusyjne, czy są racjonalne, czy są nieracjonalne, no ale nie ulega wątpliwości, że taki jest właśnie stan prawny. Chciałbym do tej kwestii się ustosunkować, to znaczy decyzją sędziego sprawozdawcy to te wnioski zostały pozostawione ad acta, natomiast krótkie wyjaśnienie odnośnie tych dwóch wniosków. Po pierwsze, Sąd Najwyższy w niniejszej sprawie proceduje na podstawie przepisów, które mają charakter wybitnie ustrojowy. W tym postępowaniu prokurator generalny nie występuje w charakterze uczestnika postępowania. Przedstawia stanowisko. W charakterze uczestnika postępowania prokurator generalny niezbicie, to nie ulega wątpliwości z treści przepisów, występuje jedynie w sprawach wniesionych z protestów wyborczych. Natomiast to jest inne postępowanie, które ma charakter wybitnie ustrojowy. Co z tego wynika jeszcze? Znaczy przede wszystkim w związku z tym te wnioski nie mają oparcia w przepisach prawa. Nie ma takich przepisów, które pozwalałyby na sformułowanie takich wniosków, a procedujemy, przypomnę, na podstawie Kodeksu Wyborczego oraz ustawy o Sądzie Najwyższym. Tutaj nie stosujemy ani odpowiednio, ani wprost przepisów proceduralnych, czyli przepisów Kodeksu Postępowania Cywilnego. Natomiast jeszcze może jedna uwaga przeciwko też procedowaniu takich wniosków. Wyraźnie też można wyinterpretować taki sprzeciw, który wynika z regulacji, które stanowią wprost, że o ważności wyborów rozstrzyga Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych orzekająca w pełnym składzie. Takie wnioski, które, jak powiedziałem, nie mogą być formułowane, nie ma do nich podstaw ani w kodeksie wyborczym, ani w ustawie o Sądzie Najwyższym, również znajdują wzmocnienie właśnie w tej regulacji, to znaczy dekompletowanie składu Izby składaniem nawet indywidualnych wniosków mogłoby spowodować zarzuty formułowane co do tego, czy w prawidłowym składzie takie orzeczenie, taka uchwała zapadłaby. Natomiast jeżeli chodzi o drugi wniosek, który jest wnioskiem o przekazanie niniejszej sprawy do rozpoznania Izbie Pracy i Ubezpieczeń Społecznych, Tutaj również trzeba powiedzieć, że on nie ma żadnych podstaw prawnych. Przede wszystkim ustawa o Sądzie Najwyższym wyraźnie określa zakres właściwości obu izb. Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, w ramach której właściwości wyraźnie znajdują się sprawy wyborcze, w tym orzekanie o ważności wyboru prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Natomiast do właściwości Izby Pracy i Ubezpieczeń Społecznych należą zupełnie inne sprawy. To są sprawy z zakresu ubezpieczeń społecznych, no właśnie i sprawy z zakresu uregulowanego w artykule 25 ustawy o Sądzie Najwyższym. Zwracam tutaj też uwagę na jeszcze jedną kwestię, to znaczy przekazanie, ewentualne przekazanie nawet do tej Izby tych spraw, no kłóciłoby się wyraźnie też z tym, że w ramach tamtej Izby nie prowadzono do tej pory żadnych postępowań związanych z protestami wyborczymi i stwierdzaniem ważności wyborów. Znaczy ja przypominam, że tą samą ustawą, którą powołano do życia Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, również utworzono tamtą izbę. W ramach tamtej izby nie rozpoznawano dotychczas żadnych spraw wyborczych. Izba, która zajmowała się tym, w tym momencie nie istnieje, tu nie ma żadnej kontynuacji. Więc krótko ustosunkowałem się do tego, już może za chwilę, panie prokuratorze generalny, krótko ustosunkowałem się do decyzji o pozostawieniu tych wniosków ad acta. One nie znajdują ani jeden, ani drugi podstaw w obowiązującym prawie. Znaczy system prawa, który w tym momencie obowiązuje, ustawy o Sądzie Najwyższym, ustawę, kodeks wyborczy, które stosujemy, one jednoznacznie rozstrzygają te kwestie. Tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości, jak również, jeszcze raz podkreślę, nie dają podstaw do formułowania takich wniosków. Natomiast jeżeli mogę, ustosunkuję się też do drugiego wniosku, który wpłynął dzisiaj. On jest w zasadzie tożsamy. On zmierza do tego samego. Tutaj wydaje mi się, że chyba nie ma potrzeby też formułowania tego wniosku, znaczy odczytywania, chyba że pan prokurator zechce go sformułować na nowo. Natomiast on został, informuję, został pozostawiony jako bezskuteczny ze względu na to, że te kwestie zostały już wcześniej rozstrzygnięte, tak jak mówiłem, pozostawieniem ad acta. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoka Izbo, z pewnym zaskoczeniem odczytuję słowa Pana Przewodniczącego, że prokurator generalny nie jest uczestnikiem postępowania. No bo jako żywo artykuł 323 Kodeksu Wyborczego mówi, uczestnikami postępowania są wnoszący protest, przewodniczący właściwej komisji wyborczej albo jego zastępca i prokurator generalny. A artykuł kolejny 324 mówi o tym, co jest tym końcem tego dwutaktu, czyli najpierw są rozpoznawane protesty wyborcze, a następnie podejmowana jest uchwała. I również artykuł 324, paragraf 2 mówi o tym, że uchwałę Sąd Najwyższy podejmuje na posiedzeniu z udziałem prokuratora generalnego. Te wnioski dotyczące wyłączenia sędziów przedkładaliśmy jako Prokuratura Krajowa przedkładałem jako prokurator generalny i moi przedstawiciele, konsekwentnie w związku z wszystkimi protestami wyborczymi, które zostały zgłoszone. Ten wniosek, to stanowisko zawarty w stanowisku prokuratora generalnego, był uzasadniony okolicznościami, które myślę, że są powszechnie znane, ale należy je przypomnieć, czyli wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z 21 grudnia 2023 roku, liczne orzecznictwo Europejskiego Trybunału Praw Człowieka wraz ze sprawą Wałęsa przeciwko Polsce z 17 listopada 2023 roku. Ale także myślę, że to, co należy podkreślić, to także, że w tym składzie, który tutaj przed nami mamy, są dwie osoby, dwóch sędziów, którzy sami uznają, że ta izba nie jest właściwa do orzekania w sprawach wyborczych, czemu dali wyraz w zdaniu odrębnym, jeżeli chodzi o wybory do Parlamentu Europejskiego. Chciałem się dowiedzieć, jakie jest stanowisko tych sędziów, jeżeli chodzi o wybory uzupełniające do Senatu, okręg numer 33, ale niestety się nie mogłem zapoznać, bo na stronie internetowej Sądu Najwyższego do dzisiaj nie można znaleźć uzasadnienia do tej uchwały z 14 maja 2025 roku. Natomiast odpowiadając, jeszcze patrząc na pana przewodniczącego Marciniaka, pana sędziego Marciniaka, no muszę wskazać, że sprawozdanie Państwowej Komisji Wyborczej, które zostało przekazane i prokuratorowi generalnemu, i przede wszystkim Sądowi Najwyższemu, wskazuje, że sąd, który orzeka o ważności wyborów, nie może budzić wątpliwości co do składu. Tam się pojawiają nawet słowa, nie może budzić najmniejszych wątpliwości co do tego, co do składu, w jakim orzeka. Myślę, że to jest dość bezprecedensowa sytuacja, w której sama Państwowa Komisja Wyborcza coś takiego zamieszcza w swoim sprawozdaniu z przebiegu wyborów. Natomiast pan przewodniczący zadał pytanie, czym się różni ten wniosek, który został przedstawiony dzisiaj w odróżnieniu od tego poprzedniego. On oczywiście powtarza te same argumenty, ale chciałbym wskazać, że tak myślę, że tutaj wśród państwa są także specjaliści od procedury cywilnej. No jeżeli jest składany wniosek o wyłączenie sędziego czy sędziów, no to należy, aby ten wniosek nie był rozpoznawany przez tych, których ten wniosek dotyczy. Nemo iudex in causa sua. I w takiej sytuacji, zgodnie z punktem trzecim tego wniosku, który przedstawiłem, zawnioskowałem o tym, aby przekazać wniosek o wyłączenie sędziów Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego równorzędnemu sądowi sformułowanemu spośród sędziów powołanych do orzekania w Sądzie Najwyższym w procedurze z udziałem Krajowej Rady Sądownictwa. Czyli tak naprawdę to powinna być prawdopodobnie, zakładam, decyzja pani pierwszej prezes, aby taki wniosek w sposób porządny rozpoznać, a nie uznawać, że on nie został złożony. I dopiero wtedy powinna nastąpić ta dalsza procedura. Ja uważam, że powinna to być Izba Pracy i Ubezpieczeń Społecznych, ale no wskazując chociażby sędziów Leszka Boska i Grzegorza Żmija, no to można równie dobrze uznawać, że do czasu, do kiedy nie zostanie uformowany skład Sądu Najwyższego, który byłby zgodny z konstytucją, w ogóle należy zawiesić postępowanie w sprawie. Natomiast uważam, że ten wniosek po prostu powinien zostać rozpatrzony, ponieważ ma on fundamentalne znaczenie nie tylko z punktu widzenia, dlaczego się tutaj spotykamy, ale także z punktu widzenia legitymizacji wyroku Sądu Najwyższego wydanego w trybie artykułu 129 Konstytucji. Dziękuję.
Dziękuję, panie prokuratorze. Bardzo krótko. Z wieloma tezami się zgadzam. To znaczy zgadzam się z zacytowanym przepisem na początku, o czym pan tu nas poinformował, że w ramach rozpoznawania protestów wyborczych prokurator generalny występuje jako uczestnik postępowania. I kropka. Wtedy. Dzisiaj mamy inne postępowanie i zacytował pan prokurator treść tego przepisu, z którego wynika, że bierze pan udział w postępowaniu. Rolą prokuratora jest przedstawienie w tym postępowaniu w sprawie ważności jedynie sprawozdania, ewentualnie, tak jak pan profesor, pan prokurator generalny tutaj uczestniczy, zechce zabierać głos, ewentualnie udzielać odpowiedzi na pytania. Tutaj pan prokurator generalny nie występuje w charakterze uczestnika postępowania. To po pierwsze. Wyraźnie to wynika z treści zacytowanych przez pana prokuratora przed chwilą przepisów. Ja zwolnię się z obowiązku powtarzania. To jest dość logiczne dla mnie. Natomiast kwestia tego, dlaczego te wnioski zostały pozostawione, one nie zostały poddane merytorycznemu procedowaniu. Wydaje mi się, że też w sposób czytelny to przedstawiłem. Znaczy przepisy, które tutaj stosujemy, one nie zawierają takiej instytucji jak wyłączenie sędziego. Nie ma żadnego przepisu, który by w tym przypadku orzekania o ważności wyborów na przykład stosował klauzulę, że stosuje się odpowiednie przepisy KPC. Nie ma. I tak jak powiedziałem, ratio legis tego wynika również z tego, że takie wnioski powodowałyby pewne zawirowania o charakterze ustrojowym. Znaczy, gdyby doszło nawet do wyłączenia jednego z sędziów, nie mówię o całej Izbie, wtedy mielibyśmy naprawdę duży chaos ustrojowy. Wtedy można by było podnosić zarzuty, że przepisy, które dzisiaj obowiązują i oddają do kompetencji całej Izby rozstrzygnięcie w tym przedmiocie, nie zostały zastosowane, zostały naruszone. Więc ten wniosek z takiego tylko i wyłącznie formalnego powodu musiał zostać pozostawiony do rozpoznania. I on został pozostawiony do rozpoznania. Natomiast pytanie dotyczące, dlaczego dwóch sędziów orzeka, a ma wątpliwości, ja też tego nie rozumiem, ale nie będę na to odpowiadał. Czy jeszcze panie prokuratorze generalny?
Tak jest. Panie Przewodniczący, znaczy mam wrażenie nieodparte, że jednak wszystkie kwestie nieuregulowane kodeksem wyborczym, są określone kodeksem postępowania cywilnego i kwestiami dotyczącymi postępowania nieprocesowego, także kwestie dotyczące wyłączenia sędziów. Druga ustawa, która ma tutaj znaczenie, to jest ustawa o Sądzie Najwyższym, która reguluje funkcjonowanie Sądu Najwyższego, a Konstytucja powierza zadania w kontekście ważności wyborów nie konkretnej izbie, ale powierza Sądowi Najwyższemu. Jeżeli, tak jak pan przewodniczący ujął, są pewne zawirowania, zgadzam się, to są zawirowania dość potężne, skutkujące dla całego naszego ustroju państwa, no to moim obowiązkiem jest przedstawić odpowiednie wnioski, a jeżeli nawet by przyjąć interpretację, z którą się nie zgadzam, ale gdyby nawet przyjąć interpretację pana przewodniczącego, że teraz nie jestem uczestnikiem, a wcześniej byłem, rozpatrując protesty wyborcze, do tego zresztą dzisiaj mam nadzieję jeszcze wrócić, no to chciałbym w takim razie wyrazić wątpliwość, że wszelkie wcześniejsze stanowiska przedkładane w kontekście każdego rozpatrywanego protestu wyborczego, który został przekazany prokuratorowi generalnemu, nie zostały rozpatrzone w trybie odpowiednim, trybie, który byłby zgodny z procedurą analizy wyłączenia sędziego. I powiem tak, gdyby to było tylko i wyłącznie moje stanowisko, gdybym ja tutaj stał samodzielnie na zasadzie mojego poglądu na rzeczywistość, no ale chciałbym podkreślić, że w ostatnim czasie podobne stanowisko sformułowało 28 sędziów Sądu Najwyższego, którzy powiedzieli, z uwagi na to, że Izba ta nie jest sądem, nie może realizować wskazanych czynności w procesie wyborczym przynależnych wyłącznie Sądowi Najwyższemu. Również oświadczenie byłych prezesów Trybunału Konstytucyjnego z 26 czerwca 2025 roku, profesorowie Andrzej Rzepliński, profesor Marek Safjan, profesor Jerzy Stępień, profesor Bogdan Zdziennicki, Andrzej Zoll, profesor Zoll mówią tak: zachowanie tych standardów jest konieczne nie tylko dla zapewnienia zgodności całego procesu wyborczego i prawem unijnym, ale ma także podstawowe znaczenie dla pewności wyborców, że ich głosy oddane w wyborach zostały prawidłowo obliczone i ocenione przez poszczególne obwodowe komisje wyborcze. Także chciałbym podkreślić, że to nie jest odosobnione stanowisko, tylko to jest stanowisko, no, myślę, że osób, które także w tym gmachu na co dzień orzekają i które także mają wątpliwości co do statusu Izby, której powierzono orzekanie, biorąc pod uwagę właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, chociażby i stanowisko Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Prawo unijne nas obowiązuje, jesteśmy związani traktatami unijnymi, obowiązuje nas jako ratyfikowana umowa międzynarodowa Europejska Konwencja Praw Człowieka. No i zresztą, tak jak podkreślałem wcześniej, panowie Leszek Bosek oraz Grzegorz Żmij są podobnego zdania. Już nie będę wyjmował teraz ich zdań odrębnych i cytował, bo myślę, że nie na to czas i nie pora. Dziękuję.
Dziękuję, panie prokuratorze. Może tylko jeszcze ja raz doprecyzuję. Pan prokurator mówi o racjach merytorycznych, które mogłyby służyć przy rozpoznawaniu merytorycznym takiego wniosku. Ja natomiast stwierdzam, Że w tym postępowaniu pan prokurator nie ma prawa składać takiego wniosku jako osoba, która nie jest uczestnikiem, a to wydaje mi się, że z zacytowanych przepisów kodeksu wyborczego, które pan prokurator generalny zacytował, wyraźnie wynika, gdzie występuje pan prokurator w roli uczestnika postępowania. To wyraźnie stanowił przepis, który mówił o protestach wyborczych, natomiast teraz my podejmujemy zupełnie inną uchwałę o wyraźnie ustrojowym charakterze.